Witajcie moi drodzy na kanale Czytania dla Duszy. Zapraszam Was na horoskop na marzec dla znaku Barana. Już tutaj szykuję sobie dla Was kartę. Będziemy sprawdzać energetykę, jaka pojawi się w marcu dla Barana, to co przyjdzie, z czym trzeba się będzie zmierzyć, a może i nie, bo może będzie same, same super rzeczy będą, zobaczymy. Dobra. Tasuję karty i sprawdzamy sobie. Ojej, jakoś opornie mi dzisiaj to idzie. Ósemka pentakli mi się odwróciła. I patrzymy. Patrzymy. Co pojawi się dla baranka w marcu? Dobra, sprawdzamy. No i baranek to chyba będzie sobie gdzieś tam nabijał główkę troszeczkę negatywnymi myślami, ściągał siebie w dół. Sabotażysta, tak zwany wewnętrzny krytyk. Krytyk. Tak, tak to widzę. Dobra, energia wejściowa. Koło fortuny. Hmm. <clears throat> Zobaczymy. O co tu chodzi z tym kołem fortuny? Zmienne koleje losu albo jakaś zmiana ogólnie może być. Dobra, zobaczymy. To, co wam będzie przeszkadzało. Głupiec. Energia wspierająca, rydwan. Ładnie. Już trzy arkana wielkie mamy. Energia główna. Królowa Pentakli. Tutaj finanse coś może być w finansach, bo koło fortuny czasami mówi o, o przypływie finansów, a tutaj energetyka główna to jest skupianie się na, na pracy, na finansach. Dobra, ale patrzymy dalej. To, co Wam jeszcze będzie przeszkadzało, baranu. Król mieczy. Dobra. Wieża. W pozytywie wieża, czyli coś się zawali tak, e, tak pozytywnie. No idą jakieś zmiany, idą, idą. Dobra, patrzymy energię kończącą, ósemka pentakli, to co mi się samo odwróciło. Czyli wiecie co? Tak sobie myślę, że hmm. e, pod spodem mamy jeszcze kartę gwiazdy, czyli e, dla Was taka rada. Tutaj jest ta, ta karta nabijania sobie główki negatywnymi myślami, e, sabotowaniem siebie, niewiara w siebie, niewiara, e, być może też strach przed e, sukcesem, bo tutaj macie kartę sukcesu typowo. I tak widzę, że tutaj praca, finanse, tutaj może baranom coś naprawdę wyjść w marcu. Jako że część baranów już w marcu będzie miała urodzinki, tam po dwudziestym, to wiadomo, że w okolicach urodzin zmienia się energetyka.
I często są różne zmiany, a baran na wiosnę zawsze, zawsze w jakiś sposób dostaje takiego kopa energetycznego i, i, i idzie do przodu. Później to się zadziewa gdzieś tam koło września, października, czyli baran ma takie dwa duże przeskoki w ciągu roku. To jest właśnie na wiosnę, w okolicach urodzin i, i na jesień. To jest chyba jedyny taki znak, który ma takie dwa, dwa, dwa skoki takie. Napędy, ja bym powiedziała, że coś się zadziewa tutaj faktycznie u barana będzie się zadziewało już tutaj w marcu. E, więc rada jest taka, bo mamy pod spodem gwiazdę, my myśleć pozytywnie, optymistycznie, bo idziecie w dobrym kierunku. Nie sabotować siebie, ale będziecie mieli jakiegoś ściągacza tutaj w dół. Ktoś, ktoś w karcie Króla Mieczy to może być partner, ojciec, szef, ktokolwiek w waszym towarzystwie może was wciągać, ściągać w dół. Może wam stwarzać jakieś problemy. To pierwsze, co tutaj widzę. Z tym panem oczywiście. Również to może być zbyt analityczne podejście do życia, zbyt takie zasiedzenie w głowie. Też może być, to by się, to by się zgadzało z tą kartą tutaj, bo to jest takie zasiedzenie w głowie, osadzenie w umyśle i po części to jest taka umysłowa klatka stworzona, ale wy z tego będziecie wychodzić. To wam będzie przeszkadzało w tym miesiącu, ale sama energetyka jest tutaj, tak jak powiedziałam. Dobra, sama energetyka jest dobra. E, uważać na tego króla mieczy, który gdzieś tam w jakiś sposób e, może ranić. Też tak może być, że może ranić, bo piątka mieczy, patrząc z innej perspektywy, to jest zranienie, to są ciosy. Więc to może też się tutaj tego dotyczyć. No dobra, ale patrzymy tutaj na energetykę. No to macie królową pentakli. To jest już mała cesarz, to jest ma, karta małej cesarzowej, czyli e, ja tu widzę przy ósemce pentakli, ja tu widzę, tu jest skupienie się na pracy, e, również na sobie, na finansach. Tutaj będzie przypływ. Przypływ. Przypływ finansów widzę tutaj sukces. Popatrzcie, macie kartę sukcesu, Rydwana, to was będzie wspierało. Czy ja tu widzę w pracy, w finansach sukces, przyciąganie pieniędzy, energia zmian. To jest to. Tutaj ten, te koło fortuny, to ja bym powiedziała, że, że to będzie zarówno na pracę, na, na pieniądze, na przypływ pieniędzy, ale również na te zmiany tutaj zwierzę. Zobaczcie. Tutaj kłania się zmiana sposobu myślenia na pewno, czyli jakiś sposób myśleniowy, sposób myślenia u Was runie, przewartościowanie czegoś będzie i faktycznie pójdziecie mocno do przodu, bo to nie jest tylko karta sukcesu, ale pójścia do przodu, to jest taki pęd do przodu, on jest w pozytywie, więc Wy będziecie y, trzymać ten pęd y, mocno, gdzieś nie wymknie się to, nie, nie bójcie się o to, że, że gdzieś to tam się wymknie, bo to tak nie będzie. I, i tutaj jest jeszcze taka wskazówka, by no, brać życie we własne ręce, działać, zaangażować się w to, co robicie, w to, co robicie, czyli w tą swoją na przykład pracę, w jakąś pasję, w jakiś projekt czy coś i to wam przyniesie, to wam przyniesie w tym miesiącu zyski. Tu jest ta karta, tu jest ta karta zysków, kochani. Tu jest też jakiś, yy, i to też jest karta czasowa, ale ona na końcu, na końcu się pojawia, więc ja bym powiedziała, że dostaniecie zwrot tego, w co wcześniej zainwestowaliście. Tam, gdzie wcześniej inwestowaliście swoją energię, to przyjdzie po prostu taki zwrot tego w marcu tutaj. Również to jest jakieś doszkalanie się i yy, czerpanie wiedzy. Praca nad sobą również może być, to, to może być również praca nad sobą, nad własną energetyką, zaangażo-, pełne zaangażowanie w to i, i zmiana tutaj energetyki na taką, no już bardziej dojrzalszą, ja bym powiedziała. Wzrost energetyki też może być. Tutaj jest wchodzenie już wtedy w tą podświadomość. Przy wieży to jest wchodzenie w podświadomość i mierzenie się z tym, z tym, co tam gdzieś tam jeszcze was blokuje przed pójściem w przód, a idziecie, idziecie, wręcz pędzicie do przodu tutaj. Tutaj dla niektórych baranków to może być jakaś karta wyjazdowa, podróży, zmiany miejsca zamieszkania, też tak może być tutaj. Jeszcze jedna energia mamy tutaj w rozkładzie, to jest energia głupca, ona wam będzie przeszkadzała. Czyli ja bym powiedziała tak, że możecie podejmować yy, hmm, niedojrzałe decyzje, takie w, w przypływie emocji. To mogą, to ta karta tutaj symbolizuje, że możecie y, zachowywać się właśnie albo jak dziecko, podejmować takie y, no głupie wręcz decyzje, takie pod wpływem emocji, które wam nie przyniosą korzyści. Mm, również mm, przy tych kartach zmian to ja bym powiedziała, że możecie mieć opór z wejściem w to, co nowe. Nie bać się tego, bo, bo, bo ja już czuję, czuję tutaj z rozkładu, że, że to, co nowe, to, mm, to jest to, co prawdopodobnie już miało wcześniej przyjść, a wy gdzieś tam trzymaliście się na przykład tej przeszłości i, i to ta karta może to oznacza, że gdzieś tam ciśnie się ten nowy, ta nowa droga, a wy tak nie do końca jesteście pewni, czy to to, czy to może nie to i tak z, ze zbytnią ostrożnością w to wchodzicie, a tutaj trzeba, kochani, pędzić, jechać, nabrać tego tempa, takiego impetu. Jeszcze co tutaj może być, to jest to, że jeżeli macie dzieci, no to dzieci was mogą rozpraszyć za bardzo, na przykład w tym, co robicie. Yy, mogą być jakieś właśnie problemy z dziećmi. To jest, to jest już takie mm, dodatkowe znaczenie. Być może z tym panem tutaj mm, macie dziecko czy dzieci i, I na przykład i jedynie co was wiąże, to, to to dziecko tutaj i, i te powiązania. Może nawet nie same dziecko wam będzie przeszkadzało, ale powiązana, powiązania z tym panem przez dziecko, to może być na przykład dla was problematyczne, że on w jakimś stopniu tam na przykład się pojawia w waszym życiu. Pamiętajcie, że, że to są czytania ogólne, więc jeżeli macie na odwrót, że, że to pani jest problemowa, no to, no to odbierzcie tego pana jako tutaj tą królową mieczy. Dobra, będziemy wyciągać sobie wyrocznie. Jeszcze chciałam się tylko napić. Być może też za mało odważni możecie być. Też tak może być, że gdzieś tam zbyt ostrożnie do wszystkiego będziecie podchodzić. Za mało odwagi będzie. I yy, właśnie może, możliwe, że właśnie taki, mm, takiej spontaniczności dzieci, jak dziecko, takie, takie bycie spontanicznym jak dziecko, tego wam będzie brakowało, a za bardzo osiądziecie w umyśle, w analizowaniu i to was w jakiś sposób może tutaj zatrzymać. Też tak może być dla części baranków. Dobra, patrzymy sobie tutaj teraz z wyroczni, co nam się pokazuje do tego rozkładu tutaj. Co przyjdzie dla barana w marcu? Attraction, przyciąganie, ale doczytamy sobie, o co tutaj chodzi. Ja sobie e, assessing. I jeszcze fokus. Skupcie się na własnych celach, kochani. O, ekstrema jeszcze mam pod spodem. Tak sobie myślę właśnie, że jakieś takie, to co, to co pierwsze wam powiedziałam, te koło fortuny to może oznaczać takie zmienne koleje losu, czyli yy, yy, poprzez trudy życia, poprzez, yy, poprzez yy, trudne wydarzenia wy będziecie tutaj wzrastać. I, i taka energetyka gdzieś tam może się zadziać. Myślę, że bardziej na początku. Yy, I, i gdzieś, gdzieś będziecie się z tego wyrywać, ale tutaj jest podpowiedź, by właśnie jak przychodzą takie no, trudne sytuacje, to zachować, zachować spokój, zachować tutaj y, równowagę, nie denerwować się z tego powodu, bo, bo przy kole fortuny często, często, y, często jest tak, że, że to się ma wydarzyć w waszym życiu. Tego nie da się tak naprawdę pominąć, bo to jest coś na zasadzie y, lekcji karmicznych, na zasadzie karmy. Y, Być może właśnie o to chodzi, że to, co chcecie przyciągnąć, musi przejść jakiś proces, musi, musi przejść jakąś drogę i coś, coś trudnego musi się wydarzyć, żeby to dobrego przyszło. Ja tak to tutaj na razie widzę. E, jeszcze dopowiem, tutaj ta karta gwiazdy też ma duże znaczenie dla barana, bo to nie jest tylko optymistyczne myślenie, aczkolwiek jako rada to jest myśl, myśl pozytywnie, optymistycznie, ale to są, to, to jest taka nadchodząca nadzieja, wiara w to, że idziecie w dobrą stronę. To są jakieś takie miłe wydarzenia, zbiegi okoliczności, synchroniczne wydarzenia, które gdzieś tam powodują, że idziecie po to, co wasze tak naprawdę. Dobra, patrzymy sobie tą kartę. Tak, będziecie magnetycznie przyciągać pozytywnych ludzi. To jest ostatnia karta tutaj w tej, w tej, w tej wyroczni. Jeszcze jej nie, w żadnym rozkładzie nie wyciągnęłam. I będziecie po prostu przyciągać. Przyciągać po prostu mega pozytywne rzeczy, pozytywnych ludzi, pozytywne wydarzenia i y, będą się spełniać wasze marzenia. Tutaj no jest ta energia sukcesu. Ten sukces nie tylko musi być w pracy, on może być tak naprawdę w każdej dziedzinie tutaj waszego życia, bo popatrzcie, jak on tutaj zgrabnie tutaj mm, powozi te, y, trzyma impuls nad tym powozem. Pędzi, bo to jest, to jest pęd do przodu tak naprawdę i y, coś się na pewno też ruszy do przodu. I to jest pęd do przodu powodujący, że gdzieś tam e, zaczynacie faktycznie osiągać ten, ten sukces, przyciągać to, co, co, co macie w sobie. A to będą dobre rzeczy akurat. Dobra, doczytam sobie jeszcze. Mm. I odrzucanie to jest też również, będziecie odrzucać. Jeszcze dopowiem tę kartę. Jeszcze będziecie odrzucać to, co, to, co nie jest dla was. Czyli będą jakieś, jakieś, jacyś ludzie również, jakieś wydarzenia się pojawiały w mniejszym lub większym stopniu, którzy gdzieś tam no, nie będą dla was, wy będziecie to rozpoznawać. Będziecie rozpoznawać i odrzucać to. Tutaj, tak jak powiedziałam, tu coś zawala się dla, pozytywnie zawala się dla, dla baranka, ale ja to widzę bardziej pod kątem sposobu myślenia, podejścia do ludzi i życia. Być może też chodzi o to, że jeżeli na przykład mieliście jakiś trudniejszy okres teraz w życiu, to idzie taka duża zmiana, bo ja tu widzę duże zmiany i faktycznie zaczniecie się pozbywać tego, co, to, co wam nie służy, e, toksycznych ludzi, e, raniących ludzi, I faktycznie pójdziecie po, po swoje i będzie to przyciąganie tych fajnych rzeczy tutaj. Dobra, patrzymy jeszcze te dwie karty. Tą jedną to już miałam nieraz, ale fokus. Tak, tutaj jest skupić się na własnych celach, popatrzcie. Na własnych celach, na własnej drodze i dążyć ku temu. I nie słuchać e, tych owieczek, które będą was gdzieś tam odciągały, o negatywnych ludzi, które będą was odciągały od waszego celu, bo to będą po prostu zazdrośnicy, e, bo tacy ludzie też właśnie mogą się pojawić w waszym życiu. Stąd, stąd to jest ta karta tych ekstremów, że gdzieś tam ktoś może przychodzić i was w jakiś sposób odciągać, wam przeszkadzać, a tutaj jest takie nawołanie, by się skupić, całkowicie się skupić na własnej drodze, na tym, co robicie. Nieważne, czego to dotyczy, czy to faktycznie jest zmiana was samych, zmiana, zmiana waszego życia, czy to chodzi o pracę. Gdzieś te przeszkadzające energie będą się pojawiać, ale wy macie się po prostu skupiać na własnym celu, nie słuchać ich, bo jak będziecie słuchać ich, no to gdzieś tam utkniecie w tej głowie i zaczniecie sami siebie krytykować, sabotować, przestaniecie się, w siebie wierzyć, ale to, to będzie pojawiało się tak jakby z zewnątrz. Możecie słyszeć takie głosy właśnie z zewnątrz gdzieś. Nie mówię, że to będą jakieś głosy z zaświatów, tylko od innych ludzi, że, że do czegoś się na przykład nie nadajecie, że nie jesteście wystarczający, to tego nie słuchać. Po prostu tylko iść po swoje, bo będziecie mieć bardzo sprzyjający miesiąc do tego, by przyciągać pozytywnych ludzi i pozytywne wydarzenia tutaj. Dobra, jeszcze tą jedną spojrzę. Mm. Tak, tutaj musicie... Mhm. Ta karta oznacza, że musicie no, tak jakby spojrzeć, spojrzeć na własną sytuację, na własną sytuację, w którym momencie jesteście, być szczerym ze sobą, być szczerym całkowicie ze sobą, czego wy chcecie i podjąć decyzję, trudne decyzje. Dlatego ja powiedziałam, tutaj, tutaj jest to zawalenie i zmiana sposobu myślenia i tak jak powiedziałam, być może trzeba będzie kogoś odrzucić z własnego życia, by zadbać tak naprawdę o swoje. Mm.
Czyli to jest takie zrozumienie, rozpoznanie tego, w którym miejscu życia jesteście i gdzie chcecie być. Jeżeli chcecie zostać tu, gdzie jesteście, no to, no to będzie tak, jak będzie. Jeżeli, jeżeli chcecie te, od, uzyskać ten wasz postęp, sukces i przyciągać te fajne rzeczy, no to tutaj niestety będą potrzebne podjęcie takich jakichś radykalnych kroków i dla niektórych trudnych decyzji, bo to mogą być trudne decyzje. Dobra, patrzymy sobie jeszcze inną wyrośnię, ale tutaj nam ładnie się pokazuje dla, dla baranka, że baranek może dużo, jeżeli zdecyduje się faktycznie y, y, na pewne kroki, na, na trudne decyzje, to osiągnie dużo. Już teraz w marcu, a potem będzie więcej. Bo to tak, bo to tak jest właśnie, jak wyczyści, wyczyścicie. To nawet, to nawet nie musi być osoba z zewnątrz jakaś, to może być jakiś wasz sposób postępowania, jakiś was, wasz wzorzec, który gdzieś tam od lat wam nie służy, ale idziecie cały czas tym samym tokiem i, i teraz, teraz jest ten czas rozpoznania, co wam nie służy, a co nie. I zauważycie, że, że jak odsuwacie się od tego, co was, co was tak jakby ciągnie w dół, to przyciągacie te dobre rzeczy. I, i nie będziecie chcieli wracać tak jakby do tego, co było stare. Ale to, tak jak powiedziałam, decyzja należy do was, w którą stronę wy pójdziecie. Jeżeli się nie odważycie, no to zostanie tak, jak jest. Niewiele się zmieni. Ale jeżeli się odważycie, to przyjdą wielkie rzeczy dla barana. Mhm, patrzymy dalej, co tutaj jest. Tak. Róbcie cele. Skupiacie się na własnych celach, takich długoterminowych. Popatrzcie, tutaj jest to skupianie się na własnych celach, na tym, co robicie tutaj. To są te cele, ustalanie własnych celów, ale zobaczymy. No i popatrzcie, jest to rozmyślanie. Wcześniej też była, były te karty rozmyślania. Tu, tu jest to rozmyślanie. Nie, to jest tak, z jednej strony to jest dobre gdzieś tam ustanowić sobie te cele, ale no nie można tylko usiąść w głowie, bo to, bo to też y, nic z tego wtedy nie wyjdzie. Będzie mniej działania, siedzenia w głowie. Okej, dobra, wydarzenia karmiczne tutaj już są i nowe życie. Zobaczcie, jest karta regeneracji, czyli będziecie się regenerować po czymś. I tu, je, tu jest te wydarzenie karmiczne. Coś tutaj faktycznie, coś tutaj się wydarzy, że, że spowoduje, że wy zmienicie wasze życie, bo tutaj popatrzcie, jest to nowe życie.
Jest nowy etap życia. Tutaj z tym, z tym głupcem, ja bym powiedziała. Ten głupiec jest, pojawił się on tutaj w negatywie, bo możliwe, że część z Was nie będzie tam chciała pójść. A tutaj trzeba iść. Z ochotą wręcz, ja bym powiedziała. Jest jakiś nowy etap życia dla Was, ale gdzieś tam jakaś regeneracja będzie Wam potrzebna po, po trudnych przeżyciach, które tutaj się pojawią. Dobra, patrzymy. Ta karta to też oznacza prawo przyciągania, czyli to jest ten, te attraction tutaj. Czyli stwarzajcie, stwarzajcie, stwarz, ale nie zasiadajcie w głowie, bo to nie o to chodzi. Stwórzcie sobie te, te wasze plany, cele i gdzieś tam je zwizualizujcie sobie chociaż trochę. Zaufajcie w prawo przyciągania, bo to, bo to się pojawi, też tak może być, aczkolwiek w tych moich rozkładach ta karta zazwyczaj oznacza te lekcje karmiczne, ale tutaj ja bym powiedziała, że pasuje zarówno jedno i drugie, czyli może być, może się odnosić tak naprawdę ta karta do, do, do tej części czytania, że gdzieś tam jakaś lekcja karmiczna się pojawi i tutaj do tej karty, że gdzieś tam jest ten magnes na, na te pozytywne rzeczy. Dobra, ale dobierzemy jeszcze tutaj jedną kartę. Mhm. Mm. Jakieś wierne serce będzie przy Was. Ciekawe. Nowa miłość może być? Mhm. I dopasowywanie się do nowych sytuacji, bycie elastycznym. Ale to tak wygląda, jakby jakaś wierna, lojalna osoba przy Was była. Miała się pojawić, oddana, albo będziecie ją dopiero sobie stwarzać w głowie i ona gdzieś tam będzie się później pojawiała. Chociaż zobaczcie, jest tutaj nowe życie, od razu ta oddana osoba tutaj. Dobra, wyciągamy sobie radę przesłanie na najbliższy miesiąc dla baranka, czyli na marzec. Radę przesłanie na marzec dla baranka. Czytanie macie ładne. Spring! O, uwielbiam tą kartę. Macie króliczka, <laughs> a mnie się urodziły właśnie parę dni temu. Króliczki małe. Jestem baranem. Więc <laughs> spring to jest wiosna. No wiosna. No, dla barana ten etap wiosny jest bardzo kluczowy. E, zobaczycie owoce waszej pracy, co wam mówiłam tutaj. To jest, to są te owoce, wyczekiwane owoce, wasz sukces tutaj, sukces. Zobaczcie, Rydwana, ale sobie doczytamy tą kartę, ale e, ona jest bardzo pozytywna tutaj, ta karta e, króliczka. Dobra.
Patrzymy, co tutaj ten spring na wiosnę. No, te karty sezonowe czasem oznaczają właśnie, że na wiosnę, a już idzie wiosna, czyli marzec gdzieś tam pod koniec to już jest ta, to już jest tam wiosna, to, to już zobaczycie, no, zobaczycie zmiany, ale aczkolwiek, e, aczkolwiek to, to chodzi, cała karta na marzec jest dla Was tutaj. Tak, to jest karta też zmian, czyli zmiany są na horyzoncie. Pozwól, by, by, two, by, by wasze marzenia, pozwólcie, by wasze marzenia stały się rzeczywistością. No, jest ta atrakcja tutaj, przyciąganie, magnes. Magnes do dobrych rzeczy, panie. Mm. Tak, jesteś gotowy na to, by mm, twoje idee, jakieś inspirujące projekty, jakieś myśli i pomysły przekształcić, wprowadzić do, do życia realnego. Kiedy ta karta się pojawia, yy, idziesz w przestrzeń, poruszasz się tak jakby, wchodzisz w przestrzeń, yy, która, która, yy, która spowoduje twój wzrost. Tu mamy wzrost. Rozwój, kreatywność. Yy, tam, gdzie nigdy jeszcze nie byłeś, to są jakieś nowe rejony. Dlatego powiedziałam, to jest bardzo pozytywna karta, bo to nie jest tylko yy, te zrywanie już dojrzałych owoców i widzicie plony waszej pracy, ale tutaj mogą się pojawić rzeczy, które jeszcze nigdy w waszym życiu się nie pojawiły, nie zamanifestowały. Takie małe cuda. To jest, tak, to jest taka przestrzeń, gdzie zarówno wy możecie wzrastać jako osoby, ale mogą pojawić się takie wydarzenia, że, że będzie takie o, wow. Tutaj też jest możliwości do obfitości. Tak, możliwości do obfitości zarówno finansowej, czyli wzrost finansowy. To, co Wam powiedziałam, że tutaj na finanse ja już od razu czułam na pracę i finanse, od razu widziałam i czułam, że, że będzie dla baranka. Oraz również, jeżeli za, zaczynacie coś nowego, jakiś projekt, czy, czy coś innego, zaczynacie jakiś, jaki, jakiś, y, jakiś nowy etap życia, czy cokolwiek to jest, to, to, to macie wsparcie tak naprawdę z każdej strony, bo to szybko wykiełkuje, tam, tam nie będzie trzeba czekać nie wiadomo ile czasu, więc jeżeli zaczynacie nową pracę, nowy projekt, gdzieś tam idziecie na jakieś szkolenie, kursy, czy czegokolwiek innego to dotyczy, to ma to już od razu duży potencjał na starcie.
Tak, tutaj też jest, y, również jest taki wzrost ogólnie u Was, taka ekspansja życia. Rozwój duchowy też, jeżeli się rozwijacie duchowy, duchowo, to tutaj też y, w tych kartach od razu Wam mówię, że y, jak najbardziej będzie też Wasz wzrost w rozwoju duchowym tutaj. Dobra, nie będę przedłużała, bo pewnie moje dzieci zaraz wstaną, ale wszystkim baranom życzę wszystkiego najlepszego w marcu, obfitości ogólnie tak w życiu. Pa, pa.